Cześć, witajcie na moim kanale. No tak, dzisiaj wtorek, drugi dzień w tym tygodniu i lecimy z KENO. Co najważniejsze, mamy KENO wysłane wczoraj za 40 zł na 10 losowań piąteczkę, znaczy miksa zrobiłem, mieszany tak zwany, o, czyli KENO mieszane, tak zwany, no mixed mówią, ale to jest mieszany, dobra, z mnożnikiem. Ja wytypowałem 6, 22 i 44, a reszta mi 20 i 23 mi dolosował komputer. I to jest ten właśnie mieszany miks. Ja 3 podałem, 2 komputer. No i sprawdzimy sobie, czy na to coś tu będzie. Do tego KENO, Podkowa Szczęścia z numerem 33. Kurczę. Dobra, z numerem 33. Super linię z numerem 18 i wiadomo, krzyżóweczka XXL z numerem 4. Na razie mam Olga w pierwszym, Oko w drugim i gdzieś tu było Agata w trzecim. Ale żeby było, no 3 mam, ale wiadomo co. Dobra, najpierw sprawdzimy sobie KENO, żeby, o, będzie widać, będzie widać. Mieszane, mieszana, mieszana, <laughs> jak to mówi. 98 pierwsze losowanie i lecimy. 6 jest, 20 nie ma, 22 nie ma, 23 nie ma, 44 nie ma. Dziękujemy za uwagę. I teraz następne. 6 nie ma, 20 nie ma, 22 nie ma, 23 nie ma, 44 jest jedno. Lecimy następne. 6 nie ma, 20 nie ma, 22 2 nie ma, dobra. 6 nie ma, 20 nie ma, 22, 23 nie ma. Kurczę, co tu się dzieje? Nic nie ma. 6 nie ma, 20 jest, 22 jest, 23 nie ma, 44 nie ma. Kurczę, było razy 3, no. No nic. 6 jest, 20 nie ma, 22, 23 też nie ma, 44, czyli znowu dwójka.
Kurde. Co tu się dzieje? Nic. 6 nie ma, 20 nie ma, 22 nie ma, 23 jest i 44 nie ma. Znowu razy 3, ładne mnożniki są. Ale nic nie trafiam. 6 nie ma, 20 nie ma, 22 jest, 23 nie ma, 44 jest, znowu dwójka, razy 3 znowu było. Może tu coś, kurde, no. 6 jest, 20 nie ma, 22 jest, 23 jest, 44 jest, czwórka. Kurczę, co tu zabrakło? Dwudziestki zabrakło, ja nie mogę, wylosowany przez komputer. Czyli mam czwórkę razy 2, no to jest 36 zł. No to już jest dobrze, bo <laughs> prawie mam odrobione. W przedostatnim losowaniu rzutem na taśmę mam 36 zł, czwórkę. I ostatnie losowanie. 6 nie ma, 20 jest, 22 nie ma, 23 jest, 44 jest, trójka razy 2, 8 zł, jest, odrobione. To będzie 36 i 8, 44. O kurde, rzutem na taśmę w ostatnich dwóch losowaniach odrobiłem całość i 4 zł do przodu jestem. No fajnie. Dobrze, że się udało odrobić, bo już tu była kiszka. <laughs> Dobra, czwórka padła razy 2 i trójka padła razy 2, więc mamy 44 zł. No to fajnie. Dobra, to odkładamy keno i zajmiemy się teraz podkową szczęścia. A, Marianek siedzi, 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 siedzi tu. Poczekajcie, go pokażę, bo przecież, o, Marian, pokaż się. O, jest, ślepia są, o. Ue. Dobrze, żeś tu siedzisz, bo widzisz, co się dzieje. Zaczarowałeś tamto, teraz zaczaruj podkowę. Hopie. Czaruj podkowę, czaruj. 53, 44, 56 i 14. No to lecimy. A mamy 45. Kurczę, oboczek już jest. Trzynastkę. A mamy 14. No to już 59. 43 następny. 29. 54 następny. Kurczę. 34. 32. 47 i 55. Same oboczki. No niestety. Ajajaj, SK. No nie wiem, czy tu coś jest, czy nie, bo może coś minąłem, może nie minąłem. Wiecie, jak to K, nie minąłem, dobra. Czyli podkowa do dupy. Tylko było, że na premierze tylko miałem udane podkowy, a reszta jest dno kompletne.
Dobra. Lecimy z super liniami. Mamy Biedronkę. Nie ma Biedronki. Nie ma, pozamykali, nie ma nic. Lody. Lody, lody, lody. Tu są lody. I czy co są gdzieś tu? Dobra. Mamy diament. Diament gdzieś tu widziałem. Dobra, dobra. Jest jeszcze tu gdzieś? Nie ma. Mamy popcorn. Dzisiaj dzieci w domu. Szkoły 3 dni wolne mają, bo znowu te ósmoklasiści tam egzaminy czy coś. No i tak jest. No i dzisiaj znowu rosół se zażyczyli i muszę gotować. No już tam wstawiłem się już. Pyrka sobie tak jeszcze 3, 3, 4 godzinki sobie będzie pyrkał. Żeby był dobry. Pomalutku. Dobra, i teraz jest linia. No jest normalnie linia. Szok, rok. Dobra. Jest linia, nie będzie strat. Tam mamy 4 do przodu. Zobaczymy tu. Co mamy? Statek, statek. Statek, dobra. I mamy kwiatek. Kwiatek, czy jest? Jest. Dobra. I teraz mamy co? Kości. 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 I moneta. Moneta widzę jest na końcu. Aha, czyli więcej już nic tu nie dojdzie. Dobra. Czyli mamy jedną linię, 5 zł. Tak jak mówiłem, myślałem BB, ok, ale jest zwrot, czyli jest dobrze. Do Keno dokładamy i 20, czyli 60 zł mamy wkładów tu w tym. Na razie mamy wygrane 49, czyli 11 jesteśmy do tyłu. To taki zwrot i by było dobrze. W. Czy mamy gdzieś W? Tu mamy po jednym słówku w każdym. Także potrzebujemy jeszcze gdzieś dwa, żeby doszły. Ale czy dojdą? Zaraz się przekonamy. Dzisiaj już ładnie słoneczko świeci. <clears throat> V. Mamy Vox. Mamy drugie słowo Vox. I M. Może tu będzie to trzecie M. M, M, M. Czy mamy gdzieś M? Więcej nie mamy. Tu mamy mops. Ale jeszcze brakuje. Ujoj. Tu mamy też drugie słowo, czyli mamy mali.
I czy tu będzie M? Jest M. M. To by było tyle. Dobra. No to może E. E. Czy mamy E? Dosyć gdzieś tu widziałem, tak E dużo było, więc... No jest E, ale nic to nie daje nam. Oko Mali i Elf by się przydał. F. Teraz F by się przydało, ale wiadomo jak to jest. Jak potrzeba, to nie ma tej literki, nie? No ale może będzie i jakiś zwrot i by było za 0. N. Bilansu już nie będzie. Mamy N. N. Ajajaj, nie doszło nic. N. Nie ma. Choroszcz. Dajcie F. Ajajaj. U. Czyli dzisiaj będzie chyba tyły. U. Jak dobrze tu patrzę, to chyba będą tyły. 10 zł, czy tam 11. No ale to tak i dobrze, na 60 to. No mówię, że umowa. Umowa Agata. To są dwa. To są dwa, tak? Czy był gdzieś trzeci? No nie. Umowa i Agata. No dobra. Razy 3. Stówka w bonusie, a my mamy nic. Tak. OC, tak. Czyli mamy nic w czwórce. No dobrze, czyli tak. Podsumowanie. Podkowa i krzyżówka nie dały nic. Super linie dały zwrot 5 zł. No i keno z rzutem na taśmę. Keno mieszana, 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 mieszane. Wysłałem mieszane keno, także za 40 zł dało 44 zł. W ostatnich dwóch losowaniach padła czwórka i trójka razy 2, także mam 44 i 5 to mam 49, czyli 11 zł jestem do tyłu. No ale dobrze i to. Nie jest źle, bo już jakby tu te keno nie wpadło nic, to by dopiero była tragedia, <laughs> było 5 zł. A więc jest dobrze. Rzutem na taśmę mieszana, mieszana dała Z wygraną w Keno. Dobra, dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje, lajki. No i co? I widzimy się jutro. Nie, Marian? No, pokaż te ślepia. Uuu, jak jest. Dobrze jest. Jutro będzie lepiej. No. Dobra, trzymajcie się. Do następnego. Cześć.